Każdy, kto chociaż raz kiedyś się przeprowadzał, wie, jaka towarzyszy temu ekscytacja. Trudno się przecież nie cieszyć, skoro czeka na nas nowe miejsce. Zakładamy, że dzięki tej energii, którą daje nam ta zmiana miejsca, zabierzemy się za wszystko, za co zabrać nie mogliśmy się na przykład w poprzednim miejscu. Wiemy, że rzeczywistość jednak to weryfikuje i wygląda wszystko zupełnie inaczej. No ale pomyślcie, wszystko można urządzić na nowo. Myśląc wszystko, mam na myśli wystrój, kolor ścian, oświetlenie, dywany, tapety. Można się pozbyć części rzeczy niepotrzebnych z poprzedniego mieszkania. Ogląda się wtedy dokumenty na temat feng shui, jakiegoś ergonomicznego rozplanowania kuchni. Kupuje te wszystkie magazyny wnętrzarskie z pięknymi meblami. W ogóle olewamy Zalando, bo dla każdego w tym momencie lampy to moje nowe buty. Rzeczywistość okazuje się jednak troszeczkę inna. Tak jak wam opowiadałem, my na mieszkanie wydaliśmy zdecydowanie więcej niż planowaliśmy. No więc musieliśmy zacząć obtaniać. Ale kompletnie nic nie stało nam wtedy na przeszkodzie. Zgodność i jednomyślność. No przy każdej decyzji byliśmy po prostu jednym ciałem. Dębowy parkiet, o którym marzyliśmy, taki we wzorki, jodełki, sklepek zastąpiła deska barlinecka. Okazało się po pierwsze, że koszt tego parkietu wynosił 4-miesięczne zarobki, więc daliśmy sobie z tym spokój. Moje wymarzone podwójne oszklone stalowe drzwi do gabinetu najpierw zrobiły się pojedyncze, a na końcu w ogóle drewniane. Ja nie wiem, czy ktoś z was widział, ile to kosztuje. To jest trochę stali i szkła, a wyceniają to jak metaloplastykę ze szklaną rzeźbą. No, te drzwi po prostu, koszt <laughs> tych drzwi to był prawie pół kosztów przeznaczonych na cały gabinet, więc odpadły też te drzwi. Regał, o którym marzyliśmy, który miał pokryć całą ścianę w salonie, okazał się w ogóle nie do zdobycia. Po pierwsze, na wszystkich kontach, które obserwuję na Instagramie, takich fajnych tych stolarzy, to realizacja była chyba na ostatni kwartał przyszłego roku. Nie mówiąc już o cenie, za którą można by było kupić samochód, o którym niestety Dominik po zrobieniu prawa jazdy mówi coraz częściej, no więc wiedzieliśmy, że regał też odpada. Szafy, które miały być na wymiar robione w całym domu, zastąpiły te z Ikei, ale obudowaliśmy je sami i na górze, i na dole. I jak mam być szczery, to wyglądają dokładnie tak samo, a mamy je za 1/5 ceny, więc nie musieliśmy się już martwić tym, że nie mamy tych na zamówienie. Natomiast jedyne, co absolutnie nie miało prawa być tańsze i wiedzieliśmy o tym obydwa od początku, no to dla mnie była kuchnia, a dla Dominika sypialnia. To w ogóle się nadaje na osobny odcinek i pewnie nie jeden jeszcze powstanie. Powiem wam tylko, że no pierwszy raz będę miał własną kuchnię marzeń. Stary będzie miał sypialnię, z której prawdopodobnie przez weekend nie wyjdzie jakoś do 14, bo to było na wypasie i tutaj żeśmy nie oszczędzali. No ale od początku.
Bo dziś o przeprowadzce. Właściciel poprzedniego domu bardzo żałował, jak się dowiedział, że się wyprowadzamy. On miał z nami całkiem nieźle, bo my tam robiliśmy remonty za darmo, ponieważ robiliśmy to teoretycznie w swoim mieszkaniu, więc za to on nie płacił. Dawał tylko pieniądze za materiały, na które wydaliśmy. Dbaliśmy o ogród na zewnątrz. Przede wszystkim byliśmy cicho. Nasi znajomi to nie są ludzie, którzy przyjdą na imprezę krzyczeć, tylko zachowują się normalnie, więc nie było z tym problemu. Nigdy w życiu się nie spóźnialiśmy z czynszem, bo i dla Dominika, i dla mnie pieniądze, które trzeba zapłacić za czynsz, telefon czy jakieś opłaty, to jest po prostu priorytet. I rzeczy ekstra planujemy dopiero jak wydamy na to, na co musimy wydać, więc nigdy w życiu się nie spóźniliśmy. Przez co on też się nie musiał przejmować. A powiem wam, że dopiero po wyprowadzce, jak rozmawiałem ze znajomymi, dowiedziałem się, jakie ludzie wynajmujący podobno potrafią wyprawiać cuda, więc faktycznie sam bym sobie siebie pogratulował jako lokatora, bo on nie miał z nami przez te 4 lata totalnie żadnego problemu. No i umówiliśmy się z nim, że pomożemy mu znaleźć nowych lokatorów na nasze miejsce i żeby wszystkim to ułatwić, postanowiliśmy się tym zająć sami. Najpierw on chciał się tym zajmować, no ale to było kłopotliwe, ponieważ ludzie dzwonili najpierw do niego, potem on musiał zadzwonić do nas, czy ktoś może przyjść obejrzeć mieszkanie. No więc było problemowo i wzięliśmy to na siebie. Więc kontakt ci ludzie od razu mieli z nami i postanowiliśmy umówić się tak, że wszyscy przyjdą jednego dnia. Żeby było łatwiej, to zrobimy jeden dzień taki od rana do wieczora, że będą przychodzić i w ten sposób znajdzie się ktoś z lokatorów, kto zajmie nasze miejsce. No i tego dnia, kiedy to wszystko miało się dziać, zaczęli się schodzić od rana. Przysięgam wam, że byłem przekonany, że jestem bohaterem jakiegoś programu. Każdy wchodzący był tak dobierany jak z klucza do reality show. Wiecie, jak to się robi w telewizji. Musi być ktoś czarny, jakaś atrakcyjna dziewczyna, przystojniak, ktoś stary, ktoś ze smutną historią, że gdzieś tam mieszkał, nie wiem, przy przejeździe, w domu się bili w ogóle. No, musi być koloryt. Dominik wytrzymał tylko 3 pierwsze osoby, po czym się ulotnił i później tylko przez telefon dopytywał mnie, kto się jeszcze pojawia. Pierwsza przyszła czarna kobieta, taka mniej więcej w moim wieku. Nie miała problemu w ogóle z zaglądaniem do szaf. Otwierała i grzebała we wszystkim, co było w domu, chociaż stałem koło niej. Szuflad w sypialni i pominęła chyba tylko lodówkę, której nie otworzyła, ale tylko dlatego, że ja byłem o nią oparty, więc po prostu mnie nie przesunęła. A pytania zadawała od czapy. Mówiłem jej, że my to mieszkanie wynajmowaliśmy, ten dom, a teraz się wyprowadzamy do nowego mieszkania, co jej w ogóle nie przeszkadzało zapytać, czy na przykład wyposażenie kuchni zostaje, ale nie takie lodówka czy piekarnik, tylko garnki, talerze. No ludzie, moje talerze z Ćmielowa, ona się pyta, czy ja jej zostawię, przecież ona by tego nawet nie doceniła. No ale rozwaliła mnie już całkiem, pytając, kto tu będzie odśnieżał.
Więc zastanawiałem się, kiedy ona do tego kraju przyjechała. No, trzeba wam wiedzieć, że zimą w Norwegii, kiedy wynajmuje się dom, codziennie musisz złapać za łopatę. Inaczej możesz do domu nie wrócić. Ja miałem kiedyś tak, że pojechałem do Polski na święta i jak przyjechałem, musiałem spać u znajomych, bo drzwi były totalnie zasypane i nie dałbym rady sam tego odkuć i odkopać, bo do połowy miałem drzwi zasypane. No więc logiczne jest, że jak się ma dom, to się odśnieża. No więc jej pytam grzecznie, a gdzie pani mieszkała dotychczas? Więc ona mówi, że mieszka dwa domy ode mnie. No to pytam, to kto u pani odśnieża? Mąż. Mówię, no więc tutaj też będzie musiał odśnieżać. A to fatalnie, bo on tego bardzo nie lubi. No, <laughs> pomyślałem, że jak nie lubią odśnieżania, no to świetny kraj sobie wybrali do życia. Cena wynajmu tego domu po nas to były naprawdę grosze. Właściciele to jest bardzo sympatyczne małżeństwo starszych ludzi. No, ale skoro w cenie nie ma obsługi, to ona dziękuje. I te wszystkie te plusy jej po prostu przysłoniły, ten jeden minus przysłonił jej wszystkie plusy i powiedziała, że rezygnuje. Po niej kolejno przychodziły starsza Chinka, młoda Brazylijka. O, ta młoda Brazylijka to w ogóle od razu usiadła przy barze, który my zrobiliśmy i mówi, o, sam ten bar zrobiłeś? No super, fajnie, takie duże blaty, ja też dużo gotuję. W ogóle fajnie, bo ja jestem w ogóle taka imprezowa, to tu będę miała gdzie zapraszać znajomych. No, to jest ekstra rekomendacja, jak przychodzisz wynająć dom od starszych ludzi. W ogóle w okolicznych domkach średnia wieku to jest jakieś 170 lat, a ona pierwsze co mówi to to, że jest imprezowa i będzie zapraszała ludzi. No niektórzy chyba po prostu nie myślą. Później przestałem w ogóle już tych ludzi słuchać. Gadali takie głupoty, że naprawdę się zastanawiałem, czy nie gram w jakimś filmie, czy ktoś tego nie rejestruje i za chwilę będę, nie wiem, oglądał siebie w telewizji, bo to był po prostu jakiś cyrk. No i zadzwonił Dominik, pyta mnie, jak idzie. Mówię, że mam tu cały przekrój społeczeństwa. To on mówi, kogo ci jeszcze brakuje do kolorytu? Karła, kogoś trans i zanim zdążyłem powiedzieć, on mówi, inwalida jeszcze by się przydał. Pożegnałem się, bo do drzwi właśnie pukał koleś, który przyszedł o dwóch kulach. W ogóle nie pomyślcie, że ja się z kogoś z tych ludzi nabijam personalnie. Ja się po prostu nabijam z nich wszystkich razem. Bo serio byłem przekonany, że nas kręcą. No to był taki wachlarz ludzi, no ale tym razem poszło szybko. Ten młody chłopak, okazało się, połamał nogi na rowerze. Okazało się, że jest w ogóle stażystą w szpitalu, który jest niedaleko naszego domu. Mieszkanie bardzo mu się podobało. No normalny, zadawał normalne pytania, usiadł, napił się wody. Powiedział, że się pierwszy raz wyprowadza od rodziców, pierwszy raz sam zamieszka. No to kurczę, poczułem, mówię, że fajnie byłoby mu pomóc. Zapytał w ogóle, co zostaje w tym domu, a co sobie musi dokupić. W ogóle powiem wam, że w rezultacie to on wynajął zresztą po nas to mieszkanie, byliśmy u niego później raz. Bardzo fajny koleś. Zostawiliśmy mu pralkę. Ja zresztą jak zaczynałem mieszkać sam, to też dostałem od kogoś pralkę, więc pomyślałem, i tak będziemy mieli nową, więc mu daliśmy tę pralkę. Zostawiliśmy mu trochę mebli, bo wiadomo było, że wszystkiego od razu sobie nie kupi.
No i żeby oszczędzić mu przychodzenia do nas co chwila, umówiliśmy się, że może do nas dzwonić, więc czasami dzwonił z prośbą, czy możemy mu zmierzyć jakąś ścianę, bo on tam sobie kupuje sofę albo jakąś szafkę, czy telewizor mu się zmieści. No i z takimi drobnymi pytaniami dzwonił. Bardzo gładko to poszło. No i kiedy już padła decyzja o tym, kto po nas zamieszka, przyszedł właściciel, zachował się w ogóle fantastycznie, bo oddał nam kaucję, do której dołożył jeszcze sporo od siebie z wdzięczności za to, co robiliśmy i jak zostawiamy to mieszkanie. I powiedział w ogóle, że jak potrzeba pomocy, to przed domem mamy pamiętać, że stoi samochód i przyczepa i możemy z tego korzystać. No więc bardzo, bardzo sympatycznie, ale mieliśmy zawsze dobre stosunki. No i zaczęło się pakowanie. Jak zawsze na początku, wiecie jak to się robi tak skrupulatnie, każdy karton jest opisany. Wszystko, absolutnie wszystko jest owinięte szczelnie folią bąbelkową. Rzeczy delikatne są oczywiście wożone osobno. No i przychodzi taki moment, kiedy po prostu zauważasz, że to wszystko za wolno znika i zaczynasz wtedy zgarniać tak jak leci z blatów wszystko do pudeł, opisując rzeczy. To oczywiście ja. Dominik miał więcej czasu, no i cierpliwości, więc robił to no trochę inaczej. Wszystko skrupulatnie opisywał. Doskonale pamiętał, gdzie i co zapakował. Prawie. Bo powiem wam, że wprowadziliśmy się we wrześniu, jest połowa stycznia, a nadal nie wiemy, gdzie są piloty do telewizorów i do całego sprzętu. Wszystko trzeba sterować z telefonu, więc prawdopodobnie ja pakowałem piloty. Jeszcze mamy, myślę, że ze 30 kartonów, które były nieruszone, więc sporo rzeczy jeszcze znajdziemy, a których są takie pewnie, o których istnienie już zapomnieliśmy, więc będą niespodzianki. To jest po pół roku jak rozpakowywanie prezentów praktycznie. I to pakowanie jemu wychodzi jakoś naturalniej. On się mniej denerwuje i te rzeczy faktycznie mu znikają szybciej. Ja mówię, przychodziłem po pracy i totalnie mi to nie szło, ale był taki moment, kiedy razem pakowaliśmy szafy. No i u niego wszystko wisi na wieszakach, on ma nawet skarpetki poukładane, więc to pakowanie szło naprawdę dużo łatwiej. Więc widząc mnie, jak stoję przed szafą i wpatruję się jeszcze w zamknięte drzwi, no i podszedł, żeby mi pomóc. Otworzył swoją część i tłumaczy. Zobacz, jakie to jest proste. Każdą sekcję masz osobno. Koszule, marynarki, płaszcze. Bierzesz każdą z wieszakami razem, owijasz w pokrowiec i wkładasz do pudła. No więc otworzyłem mu swoją część i mówię, to kurczę, mi powinno pójść w zasadzie dużo łatwiej, bo ja mam tylko jedną sekcję. Ubrania. No, nasze szafy są zupełnie różne. Jego wygląda jak taki dobry butik, gdzie jak się wchodzi, to wiesz od razu, czy iść w prawo, czy w lewo, w zależności od tego, czy przyszło się po buty, czy nie wiem, po poszetkę. Moja szafa przypomina raczej takie czerwone budy, które pojawiły się w Polsce w latach 90., jak ludzie zaczęli otwierać swoje biznesy i sami nie wiedzieli, za co się wziąć, to na jednej mógł być napis zapiekanki, poprawki krawieckie i wypełnianie pitów. No i jak już się spakowaliśmy w końcu, to zaczęło się wożenie. W rezultacie to on oczywiście spakował obie szafy.
To jest w ogóle niewiarygodne, jak mały domek, który miał niecałe 60 metrów, nie może wejść do trzech ciężarówek. Do rzeczy specjalnych braliśmy w ogóle znajomych osobno, którzy jeżdżą delikatniej niż ciężarówki. Te duże transporty wozili na zmianę ojciec Dominika, Maciek ode mnie z pracy, a po te delikatne rzeczy przyjeżdżała Anita. Ponieważ Anita jeździ powoli, ma duży terenowy samochód, cały w takiej miękkiej tapicerce, no i jest bardzo uważna. To ona woziła takie rzeczy jak głośniki, szklane stoliki, sprzęt grający, telewizor, bo to do ciężarówki się nie nadawało. No i zdarzało się też, że pomagała przy transporcie na przykład worków z zaprawą tym eleganckim samochodem i one w tym pięknym aucie się czasami rozrywały. Za to w ogóle jestem jej strasznie wdzięczny, nie za to, że się rozrywały worki, tylko za to, że ona nie miała z tym kompletnie żadnego problemu, jak zresztą większość naszych znajomych. I wszyscy byli na każde zawołanie. Mówię o naszych znajomych. Po prostu niezależnie od tego, czy to była środa, czy niedziela, oni tu zrywali stare podłogi, demontowali szafy, pakowali śmieci. Kurczę, jak sobie przypomnę Patrycję i Anitę, które pakują tutaj połamane deski do specjalnych worków, ponieważ w Norwegii musi być wszystko posegregowane, zanim odjedzie na wysypisko. I one to pakowały w zrobionych, eleganckich paznokciach. To naprawdę, no szacunek. Szpachlowali tu ściany, zrywali te stare podłogi, usuwali tapety ze ścian. My się chyba do końca życia nie odwdzięczymy tym wszystkim ludziom, którzy nam pomogli, bo bez nich po prostu nie byłoby nas stać na pomoc jeszcze do tego wszystkiego. Oni nawet przywozili innych znajomych pod różnymi pretekstami. Pamiętam, jak Daniel przywiózł tutaj raz Wojtka, brata Anity, który i mówi do niego, chodź ze mną do chłopaków w niedzielę, zobaczysz, jaką oni fajną chatę kupili. No to Wojtek przyjechał ubrany w niedzielę w eleganckim czarnym swetrze, no i zaczął sobie normalnie oglądać mieszkanie, aż zobaczył, że Daniel, który jest za nim, zaczyna się przebierać i mówi do niego, no to ściągaj ten sweter, bo oni muszą mieć dzisiaj zaizolowane ściany. No <laughs> trochę się zdziwił, ale no specjalnie się nie opierał, ściągnął sweter, założył czyjś t-shirt i faktycznie wyburzył nam jedną ścianę, po czym ją zaszpachlował, a potem pomalował. No, Karol, który był tutaj kilka razy z Danielem, już był chyba uprzedzony, ponieważ przyjechał nie dosyć, że z ubraniami na zmianę, to jeszcze z kompletem własnych szpachelek do ścian, więc ten już chyba wiedział, ale był taki jeden z transportów, na który umówiłem się z Anitą i umówiliśmy się na mieście, że mnie zabierze z pracy. No i mówię, słuchaj, jedziemy tylko do nas, dzisiaj tylko głośniki i zawieziemy je do tego nowego mieszkania i po sobie pojedziesz. Ona mówi, spoko, luz, nie ma żadnego pośpiechu. No i podjeżdżamy pod ten stary dom, a przed nim stoi białe Porsche z ogromną kokardą na dachu. No, trzeba wam wiedzieć, w ogóle muszę powiedzieć, żebyście zrozumieli. Anita ze swoim mężem będą świadkami na naszym ślubie. Wyszło tak, że jak świadkami będą Norwedzy, to złożymy połowę mniej papierów, wszystko pójdzie dużo łatwiej.
A gdyby było tak, że na przykład państwo młodzi, czyli my jesteśmy obcokrajowcami i tacy byliby też świadkowie, no to byłby ten ślub bardzo skomplikowany i trzeba dużo więcej dokumentów. No więc już od dawna mamy umówione, że na ślub nasz pojedzie z nami Anita z mężem jako świadkowie. No i ona podjeżdża nagle pod nasz dom ze mną i widzi białe Porsche z kokardą. Rzuciła mi się na szyję, zaczęła mi gratulować, przekonana, że już się po prostu pobraliśmy, że to nasz samochód do ślubu. A ja totalnie nie miałem pojęcia, skąd się tam wziął ten samochód. No, nie liczyłem na to, że ktoś nam taką furę kupił w prezencie, no ale każda okazja jest dobra, żeby się pośmiać, więc od razu wszedłem w rolę i patrzę, że ona chodzi wkoło tego auta, mówi: kurczę, nowy dom i ślub, bardzo się cieszę, czy jest coś jeszcze, o czym powinnam wiedzieć? Więc jak jej powiedziałem, że jestem w ciąży, no to zaczęliśmy się śmiać i się wkurzyła, że ją znowu wkręciłem. Ale zemściła się, poganiając mnie konkretniej, żebym z głośnikami się pospieszył. W ogóle okazało się, że ten samochód stoi u nas przed domem, ponieważ wynajęli go sobie właściciele tego naszego poprzedniego domu, ponieważ tego dnia jechali na wesele. Ich dwa własne nowe Mercedesy im nie wystarczają, więc jak mi później powiedzieli, zawsze chcieliśmy się czymś takim przejechać, to postanowiliśmy pojechać sobie na ślub do znajomych właśnie białym Porsche. A powiem wam, że oboje są tak dobrze po 70. No więc mają fantazję. To wożenie rzeczy to była jakaś masakra. Czasami ja się w ogóle nie mieściłem do auta, bo Dominik wiózł coś na kolanach, więc wciskali mnie na pakę razem z tym całym Majdanem. Spadały mi tam na łeb karnisze. Zresztą na Instagramie macie moje zdjęcia, jak siedzę w takim samochodzie i to było dokładnie zrobione w momencie, kiedy ten karnisz podniosłem, bo nade mną jest taka stalowa szyna, która w trakcie jazdy spadła mi po ciemku na łeb i nie wiedziałem, co to jest. No, kłuły mnie te wszystkie pudła. No, zobaczycie, jak ja tam siedzę, więc będziecie wiedzieć, jak musiało mi być wygodnie. I wszystko podjeżdżało pod ten nowy blok, wjeżdżało na 7. piętro, wrzucaliśmy to do domu i jechaliśmy po kolejny załadunek. I kiedy przyjechaliśmy już z ostatnim transportem, wreszcie zostaliśmy sami i tak naprawdę to była dopiero pierwsza chwila, kiedy mogliśmy się sami spokojnie rozejrzeć. I pierwsze, co nas zastanowiło, to była podrapana skrzynka na listy. No, to jest wielki wieżowiec, skrzynek jest mnóstwo, ludzi też. I ze wszystkich skrzynek tylko nasza jest totalnie podrapana. My poznaliśmy tych ludzi, od których kupiliśmy mieszkanie przez krótką chwilę. Muszę przyznać, że nie byli najsympatyczniejsi, ale no nic nie wskazywało na to, że oni mogliby mieć problemy z trafieniem kluczem do skrzynki, żeby tak się rysowała, więc zastanawialiśmy się, dlaczego akurat ze wszystkich skrzynek w tym bloku nasza jest tak podrapana. No ale nie mieliśmy odpowiedzi, więc ja ustawiłem się na parterze i ładowałem wszystko do windy, wysyłałem na górę, a Dominik na naszym piętrze odbierał to i wnosił do domu. Więc sąsiadów poznawaliśmy jakby tak dwutorowo, no ja na dole, on na górze.
Ja na dole najczęściej byłem pytany, do którego mieszkania się wprowadzam, po czym ludzie dziwnie, bo z uśmiechem ściskali mi dłoń. To w Norwegii nie jest normalne zachowanie, no już na pewno nie w pandemii, żeby ktoś startował z ręką i ściskał ci dłonie, bo wszyscy zachowują dystans. A no wszyscy zachowywali się tak, jakby to, że ja zajmę to mieszkanie, a nie inne, strasznie jakoś ich cieszyło. Nie mogłem nic powiedzieć Dominikowi, no bo był 7 pięter nade mną i całą zagadkę rozwiązała Lady Diastema z 8 piętra. My ją już poznaliśmy, bo to jest taka pani typu blokowa kamera. Wiecie, jak mnie nie ma w oknie, to jestem przy wizjerze, ona po prostu tutaj wszystko o wszystkich wie. Zresztą w kolejnej części o przeprowadzce opowiem wam szczegółowo o większości sąsiadów, więc o niej też powiem szerzej, ale Diastema właśnie rozwiązała problem, bo to jest ta pani, o której wam mówiłem, że zachęcała nas do kupna, jak przyjechaliśmy tutaj po raz pierwszy oglądać to mieszkanie, to wtedy ona siedziała przed blokiem na ławce. No ale okazało się, że ona już w ogóle wszystko o nas wie. Więc w momencie, kiedy podszedł do mnie taki wielki czarny facet z pytaniem, które mieszkanie pan zajmie, to z windy wysiadła Diastema i mówi, to na 7. I on mówi do niej, no to pijemy dzisiaj koniak. Uśmiechnął i znowu mi uścisnął dłoń. Natychmiast chciałem pojechać na górę do Dominika, żeby zapytać, o co chodzi. No mówię, pewnie jak właduję następny transport, to po prostu wsiądę z tym i pojadę na górę, no, żeby rozkminić, co tutaj się dzieje, co on o tym myśli. I kiedy winda się otworzyła i miałem ją ładować, wysiadła z nich staruszka, ale taka staruszka, staruszka, na oko jakieś, nie wiem, 240 lat, i rzuciła mi się na szyję z okrzykiem Andre Mannen, czyli kolejny mężczyzna. Ja się przestraszyłem, mówię, co tu się do cholery dzieje? No, norweskie staruszki w czasie pandemii nie wsiadłyby nawet do windy z innymi ludźmi, tylko czekają, aż pojadą same, a co dopiero rzucać się obcym facetom na szyję z taką radością. No więc jak ona wysiadła, to ja się władowałem do tej windy już bez tych rzeczy, pomyślałem, że zjadę po to później, żeby wyjaśnić, co tu się dzieje. Otóż okazało się, że ludzie, od których kupiliśmy to mieszkanie, byli totalnie znienawidzeni przez cały ten blok. Serio, zaszkodzili wszystkim, nawet tym mieszkających na innych piętrach. Staruszka, która rzuciła mi się na szyję, jest w ogóle naszą sąsiadką teraz przez ścianę i kiedy wyszła na klatkę, teraz mówię już, jak złożyliśmy całą historię, kiedy wyszła na klatkę, zapytała noszącego pudła Dominika, czy to on tu będzie mieszkał. Kiedy jej odpowiedział, że tak, no to go wycałowała, po czym zapytała, z kim tu będzie mieszkał i jak się dowiedziała, z kim będzie mieszkał, to zjechała na dół przywitać się jeszcze ze mną. No mówię, te klocki złożyliśmy razem, bo ja po prostu zostałem zaatakowany przez obcą osobę, która się cieszyła, że jestem jakimś mężczyzną i mnie jeszcze wycałowała. No więc dopóki byliśmy jeszcze we dwóch, to razem to zadzwoniliśmy powiedzieć o wszystkim Anicie, która mieszka tutaj już od lat, nie jednym mieszkaniu mieszkała.
I mówimy, żeby no jakoś tą układankę poskładała. A ona, kiedy usłyszała szczegóły, powiedziała tylko, to tak jest wszędzie w blokach, gdzie są starsi ludzie, bo jak kogoś nie lubią, to oni rysują im skrzynkę. Więc prawdopodobnie inni sąsiedzi ją podrapali. Już mamy zamówioną nową, ale po prostu mówię wam, że nie wiedzieliśmy, dlaczego akurat tak się dzieje. No i kiedy już żeśmy się dowiedzieli, skąd to ciepłe przywitanie, to wróciliśmy do wożenia rzeczy. Zjechałem na dół i zobaczyłem pana skanującego nasze pudła. To mnie szczerze mówiąc zawsze dziwi, że w czasie przeprowadzek ludzie nie mają problemu z oglądaniem twoich rzeczy. Czy podczas załadunku, czy podczas rozładunku, po prostu swobodnie sobie przeglądają, co tam leży. Normalnie nikt by tego nie robił, no zwłaszcza w Norwegii. Ale jak kartony i skrzynki stoją gdzieś przed windą czy przy samochodzie, to ludzie lubią sobie zobaczyć, co tam jest ciekawego, może się dowiedzą czegoś o tych, którzy się właśnie wprowadzają. No u nas stały na przykład lampy telewizyjne, które ja dostałem od Dominika, więc rozkminiali, do czego nam to. Obrazy były widoczne, ponieważ były owinięte folią, więc można też rozkminić, jaki ci nowi mają gust. Skanowali wszystko. Ja miałem taką mściwą satysfakcję, bo na kartonach, do których pod koniec pakowania zgarniałem już co popadnie, pisałem seksleker, czyli zabawki erotyczne. No i mieli rozkminę, że tyle mamy zabawek w pudłach. I dalej ładowałem te pudła do windy, a uzbrojony już w wiedzę o poprzednich lokatorach, dopytywałem o nich mijających mnie ludzi. Otóż okazało się, że zdołali zniechęcić do siebie wszystkich. Nawet tych mieszkających o 6 pięter niżej. Wyobraźcie sobie, że można komuś zaszkodzić, kto mieszka 6 pięter pod tobą. Dzwonili na policję minutę po ciszy nocnej, jak tylko gdzieś grała muzyka. Przeszkadzało im wszystko. Dzieci, dozorca, samochody, światło. Ja mam wrażenie, że oni po prostu czekali z zegarkiem do ciszy nocnej i minutę potem od razu dzwonili na policję. No po prostu, ale jak słyszeli ludzi 6 pięter niżej, do dzisiaj jest dla mnie zagadką. Tym staruszkom, którzy są z nami przez ścianę, wzywali policję nawet, bo według nich za głośno oglądali telewizję. Powiem wam, że ja już tutaj mieszkam 5 miesięcy i jeszcze ich nie słyszałem. Naprawdę, musieli czekać po prostu, żeby minutę po tym, w ciszy kompletnej, żeby zadzwonić minutę po tym, jak zacznie się cisza nocna. Szczerze mówiąc, jest wręcz odwrotnie. Ci staruszkowie są praktycznie głusi, więc to ja mogę hałasować. Był kiedyś, u nas w weekendy nie wolno wiercić. I był kiedyś taki weekend, kiedy koniecznie musieliśmy coś powiesić, więc napisaliśmy, jest taka facebookowa grupa naszego bloku i napisaliśmy, że bardzo przepraszamy, ale w niedzielę o 14 musimy zrobić 10 dziur. Wszyscy odpisali, że spoko, luz, nie ma problemu, żebyśmy sobie robili. My tu zresztą mamy w tej chwili taką taryfę ulgową, że gdybym na rękach chciał chodzić, to nikomu to nie przeszkodzi. Ale no naprawdę, fory są takie, że myślę, że i gra na waltorni nie byłaby problemem, gdybym zaczął praktykować od rana. Ale tego dnia, kiedy wierciliśmy te 10 dziur, ja spotkałem tę staruszkę w windzie.
No ona Facebooka prawdopodobnie nie przegląda, więc mówię do niej, że bardzo przepraszam za to dzisiejsze wiercenie, ale musieliśmy zamontować szafki, ponieważ jutro przyjeżdżają blaty i one muszą wisieć. A ona mówi, ale wierćcie sobie chłopcy, bo ja kompletnie nic nie słyszę. <laughs> No więc nie wiem, jak mogła komuś przeszkadzać. Ale wracając jeszcze do tego ostatniego wyładunku. No, kiedy na parterze zostało już tylko kilka kartonów, a Dominik tonął we wszystkim kilka kondygnacji wyżej, pojawiła się taka wścibska stara hinduska. Kompletnie bez żadnego zażenowania obczajała, co jest napisane na pudłach. Ja stałem obok niej. Dokładnie obejrzała sobie mnie, no i czekając na windę, zaczęła robić ze mną wywiad. W najmniejszym stopniu, przysięgam wam, nie zamierzałem być niegrzeczny. Przyznam, że byłem już solidnie zmęczony, ale naprawdę wyszło naturalnie tak, że na wszystkie pytania, które ona mi wtedy zadawała, prawdziwa odpowiedź brzmiała po prostu nie, co z każdym pytaniem ją irytowało mocniej. Będziesz tutaj mieszkał sam? Nie. Jesteś żonaty? Nie. Z dziewczyną? Nie. A dzieci masz? Nie. I wtedy otworzyły się drzwi od windy. No, ona wiedziała już, że to jest jej ostatnia szansa. Jedno pytanie, żeby dowiedzieć się, kim są nowi sąsiedzi. Albo się uda, albo nie. Nie wiem, w jej głowie pewnie była w tej chwili w jakimś hinduskim 1 z 10 czy milionerach. No jedno pytanie dzieliło ją od miliona, ostatnia szansa. Pewnie jakiś hinduski Tadeusz Sznuk czy Hubert Urbański pytają właśnie, nie wiem, jakie jest popularne hinduskie imię, Lalita. Niech będzie Lalita. I on mówi, pani Lalito, ostatni strzał, ostatnia szansa. I wtedy ona wpadła na pomysł, że ten nowy lokator prawdopodobnie nie rozumie, co ona do niego mówi, ponieważ rozmowa między nami odbywała się po norwesku. No i stojąc w tej domykającej się windzie, postawiła wszystko na jedną kartę. Are you married? No. Winda się zamknęła, a ona odjechała niepocieszona, zostając sama w totalnej niewiedzy.